Rywal, no spore dysproporcje między wami. Jak ty ocenisz w ogóle wasze starcie?
Przyzwyczaiłem się do tego, że w mojej kategorii zwykle są wyżsi zawodnicy, więc nie jest to dla mnie niczym nowym, więc bez problemu się... Plan jest przygotowany właśnie pod wyższego zawodnika, więc nie zmienia to absolutnie nic.
Powiedz, jak waga, bo jako dietetyk to raczej wstydem byłoby, jakbyś kiedyś tej wagi nie zrobił.
No oczywiście byłoby to małe faux pas, jednak jako trener, dietetyk wiem, że jakby samemu do siebie nie ma się dystansu, dlatego prowadzi mnie Marek Fischer, za co mu serdecznie dziękuję. Jest to no, jakby współpraca już od paru ładnych lat i no, Marek dba o to, żebym robił wagę, żebym był dożywiony w trakcie przygotowań i tak dalej, więc ja swoim żywieniem sam się nie zajmuję.
Jak ocenisz swoją formę przed jutrzejszym starciem?
No jak zawsze jest w punkt, jest wszystko tak jak trzeba.
Powiedz trochę o przygotowaniach z Sebastianem Kotwicą i jeszcze w hangarze Zabłocie w MMA Akademii Kraków, też między innymi z Kamilem Zawarskim. Jaki to był obóz, jaki to był okres?
No w gazie jestem od dłuższego czasu, bo no jakby cały czas walki są przekładane, wypadają, mają być gale, ma nie być gal, więc przygotowuję się z Kamilem i z Sebastianem dość długo, od dłuższego czasu i no i jakby Kamil i Sebastian reprezentują jakby nieco odmienne bieguny w temperamencie, więc mi się podoba ten miks, ja lubię trenować z oboma, bo każdy reprezentuje troszeczkę co innego i bardzo chętnie po prostu współpracuję z oboma, obaj patrzą na walkę nieco pod innym kątem, nieco inaczej. Daje mi to dzięki temu bardzo duże możliwości na ogląd przeciwnika, czy tego, co ja reprezentuję w klatce i dzięki temu mogę się przygotować pod innymi kątami u każdego z nich.
Patrząc na wasze warunki fizyczne, to ewidentnie rzeczywiście jest różnica. Będziemy walczyć w parterze przez to?
No to się okaże.
Czyli nic nie zdradzisz z tego, co żeście przygotowali?
Absolutnie nic.
Okej, wracają kibice na halę i w końcu wracamy trochę do normalności tak naprawdę. Ty też się pewnie już stęskniłeś za tym wszystkim, ale no właśnie chciałem zapytać o tych kibiców. Co to dla ciebie oznacza? Lepiej ci się walczy przy pustych trybunach, czy jednak lepiej jak... W tym bardziej, że ty nie jesteś gospodarzem.
Jakby nie sprawia mi to absolutnie żadnej różnicy, kiedy zaczyna się walka, kiedy jest klatka, wchodzę do tej przysłowiowej zony i generalnie nie słyszę nikogo innego oprócz swojego narożnika, więc jakby absolutnie nie robi mi to różnicy. Wiadomo, bardzo miły jest doping w przerwach, kiedy go słyszę, czy po walce, czy przed walką, ale nie, w trakcie walki po prostu go nie słyszę. Nie ma go dla mnie.
Jak dużo lepszym zawodnikiem czujesz się od ostatniej walki, niestety przegranej, ale efektownej?
No, wydaje mi się, że po prostu wszedłem na kolejny poziom, jeżeli tak to mogę nazwać, jest po prostu poprawiam, no absolutnie co mogłem poprawić, to poprawiłem w tym czasie i to jest tyle. Po prostu kolejny poziom, mam nadzieję, osiągnąłem.
Czyli można powiedzieć, że to jest tak, że co cię nie zabije, to cię generalnie wzmocni.
Dokładnie tak. Wyciągamy wnioski z walk, które są wygrane czy przegrane i po prostu poprawiamy, naprawiamy, ulepszamy i idziemy dalej.
Czyli rozumiem, że jutro ty wychodzisz jako zwycięzca, czy jakiś inny masz plan?
Nie, absolutnie żadnego innego nie ma planu.
Dobra, dzięki.
Dziękuję bardzo.